Siemanero, słuchajcie, to mój pierwszy vlog z mojego dnia. Na początek pyszna kawa. Trzeba się trochę obudzić. W ogóle pokazuję się Wam bez makijażu. Oh my god. Dobra, od razu pierwsza rzecz to włączanie kompa, odpowiadanie na maile i oglądanie i śledzenie statystyk. Dobra, lecimy. Drugi łyk kawy i siadamy do tego, bo jeszcze zaraz muszę odprowadzić Melę do przedszkola, później wychodzę. Dobra, słuchajcie, zestaw Lego. Dzisiaj go składamy. Po miesiącu w końcu składam ten zestaw Lego Adidas. Cudownie, nie mogę się doczekać. Cześć Akaric, czego ona znowu chce? Pewnie jeść. Dobra, otwieramy jeszcze kompa na sekundkę. Dajemy kostkę Akareczce. I zaraz lecimy szybko z Melą do przedszkola. Go, go, go. Dobra, szybkie malowanie, szybko, szybko, szybko. Wiem, moja komoda jest pełna lekarstw, ale niestety no Mela ciągle choruje. Dobra, szybkie malowanie, na początek kremik, go, go, go. Nie ma, nie ma czasu, więc po prostu robię to wszystko bardzo, bardzo szybko. A jeszcze wiadomości przychodzą przez ten czas, więc o rany, rzęsa. Powinnam pomyśleć chyba jakieś życzenie. Patrzcie, cały czas przychodzą wiadomości, na które muszę odpisywać, więc to nie jest takie proste. Dobra, szybkie malowanie, go, go, go. Tak, tak, tak. Dobra, lecimy, lecimy z tym szybko, szybko. Nie mogę Wam się za bardzo pokazywać bez makijażu za często. Dobra, teraz puderek. Lecimy z puderkiem, który kupiłam sobie ostatnio w Biedrze. Puder Bell jest bardzo blurujący. Zobaczcie na to, jak się świeci jedna strona, a druga jest mocno wyblurowana i to jest super przy wideo, bo twarz się nie świeci, więc to jest ekstra i kocham ten efekt. Dobra, teraz jeszcze odpisuję trochę na maile. Podpowiadam trochę na wiadomości. Pewnie jakieś współpracę. No i co? I wychodzimy za chwilę i odprowadzamy Malunię do przedszkola. Dobra, szybkie prostowanko włosów. Dobra, są wyprostowane? Są git. Ciuch, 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 ciuch. Teraz Was trochę poparzę. Ha. Dobra, ubranie mam. Wyglądam tak. Dobra, ja to standardowo, wiecie, styl dresowy, dresik, dresik, kapcie, kapcie. Mam nadzieję, że nie zapomnę zmienić butów przed wyjściem. To by było kiepskie. No i dobra, no i co? I lecimy. Melunia już czeka przy bramie, gotowa. Tak. Niestety humor Meli często bywa słaby rano idąc do przedszkola, więc nie nagrywam jej za bardzo. Dobra, idziemy sobie razem z Melcią. Przedszkole jest na szczęście ulicę dalej, więc mamy 3 minuty i jesteśmy. Więc po prostu to jest taka ulga. Zobaczcie, więzień wchodzi do przedszkola, zgarbiony. <laughs> Dobra, Mela się rozbiera. Zobaczcie, jaką ma koszulkę. Koszulkę Martyny Zabawy. Wow! Dobra, a ja, Mela w przedszkolu, a ja wbijam do swego ukochanego sklepu Krasnal, zobaczyć, czy są jakieś nowości, żeby coś ponagrywać na jakieś TikToki bądź Instagrama. Dobra, co my tutaj mamy? Oczywiście stoisko Lego, moje ukochane stoisko Lego. Słuchajcie, co chwilę wpadam, rozglądam się za nowymi klockami, które mogę Wam pokazać na odcinku. A teraz pokażę Wam coś, Co po prostu skradło totalnie moje serce. Nie, i to nie jest Cry Baby. Zdecydowanie nie. Nie chcę lalki, która ciągle płacze. Zobaczcie, Mama Surprise, czyli mała świnka morska, która rodzi małe świnki. Ona jest w takiej fantastycznej klatce. Pokazywałam ją wczoraj na Instagramie. Drugie ukochane stoisko, czyli Rainbow. Patrzymy, co tutaj jeszcze jest ciekawego. No i coś, do czego bije moje serce od zawsze, czyli klocki Lego. Ja mogłabym wziąć wszystkie zestawy i składać cały dzień, nie ma żadnego problemu. Baby Yoda, Harry Potter. Napiszcie mi, które klocki mam brać na następne odcinki. Dobra, teraz szybkie nadanie paczki. Szybko, szybko, szybko. Dobra, i teraz spotkanie z moimi ukochanymi znajomymi. Lecimy, lecimy, lecimy. Kurczę, zrobiło się tak strasznie zimno, mówię Wam, ale dobra. Humor mnie nie opuszcza, więc lecimy. Jesteśmy sobie na pizzuni, wow, wow, wow. Dobra, pizza zjedzona. Nie nagrywałam ich, bo niestety się na to nie zgadzają. Więc obejrzmy, co my tutaj mamy. Dobra, wróciłam do domu. Przebrałam się w bluzę Adidasa. A dlaczego w bluzę Adidasa? Zaraz zobaczycie. A kareczka sobie śpi, standardowo. To są moje piękne kwiaty i druga kawa. Dobra, i jeszcze łyk kawy i pokażę Wam, co my teraz będziemy robić. I to będzie coś najlepszego, co kocham najbardziej na świecie. Będziemy składać klocki Lego. Zobaczcie, jakie one mają opakowanie. Wyglądają jak prawdziwe superstary. Dobra, dobra, czek w pudełko. Zobaczcie na to, prawdziwy bucik. Chyba go na koniec przymierzę, aczkolwiek troszkę się boję. Co z tego wyjdzie? No ale dobra, zobaczymy. Otwieramy, otwieramy. Napiszcie mi proszę, czy macie ten zestaw, a jeżeli tego zestawu nie macie, to napiszcie, czy lubicie w ogóle składać klocki Lego. Bo dla mnie szczerze, to jest najlepsza zabawka ever. Zabawka. Zabawka to złe słowo, to jest zabawa w sumie. Ja najbardziej lubię składać, ja po prostu czuję się fantastycznie. Zobaczcie, znaczek Adidas z klocków. Nie, no to pudełko jest kozakiem, wygląda, jakbym otwierała prawdziwą parę butów. Nawet papier dali, jak... O, nie wierzę w to, zobaczcie, zobaczcie, ile opakowań. Troszkę boli mnie to, że większość jest białych, więc może być ciężko. Dobra, szukamy instrukcji. Zobaczcie, jaka piękna instrukcja. No naprawdę instrukcja jest pięknie wydana. Jest wydana w formie książki. W środku są czarno-białe zdjęcia. Wygląda to idealnie. Dobra, to co? Lecimy! Zobaczcie, mam już podeszwę i oglądam sobie przy okazji Czarną Panterę. Dobra, zobaczcie, co nam z tego wyszło. Powiem Wam, że bucik jest przekozacki. Tylko powiem Wam od razu, że trochę boję się jego zakładać, że on się od razu rozwali. Więc nie wiem, co z tego wyjdzie, ale zobaczcie, jest śliczny. Po prostu jest śliczny totalnie. A najlepsze, słuchajcie, w tym zestawie jest to, że tu jest wszystko z klocków. Jest tylko jedna, jedyna naklejka, ta, która tutaj pokazuje, co to jest za but, opisuje tą markę i sznurówki. A tak wszystko jest klockiem. Dobra, a teraz mierzonko. No i mam ochotniczkę. Mela stwierdziła, że na początek ona chce sprawdzić ten but. Mela, nie ta noga, dawaj prawą. Dobra, rozmiar 39, Mela ma rozmiar stopy 35, więc no już jest blisko. Dawaj Mela, pchamy to mocno, mocno, próbuj, próbuj. O kurczę, co ja wyprawiam? Przecież trzeba rozwiązać sznurówki.
No, jak widzieliście, niestety z zakładania buta nici niestety się cały rozwalił, więc ja już nawet nie próbowałam, ale słuchajcie, po tej akcji przyjechałam szybko do sklepu Krasnal, bo potrzebna była chyba moja pomoc. Musiałam pozawieszać tutaj fantastyczne ozdoby z Lego. Zobaczcie, jaka piękna choinka, precel, koperta, zaraz Wam coś więcej powiem, renifer i ludzik Lego. Zobaczcie, czyż to nie wygląda fantastycznie przy tej całej ścianie z Lego. Oj, ja już zacieram ręce. Zobaczcie, czy Wy widzicie tutaj list do Świętego Mikołaja? Tak, słuchajcie, przy zakupie klocków Lego możecie wysłać od razu list do Świętego Mikołaja i zamówić sobie nowy zestaw. I ten świąteczny elf Lego zawiezie go prosto do Mikołaja. O, drugie klocki. Składamy drugi bucik. O, chyba Mela by nie była za bardzo zadowolona. Zobaczcie, czyż nie jest piękniej, świąteczniej? Fantastycznie, cudownie. Oj, drugi bucik. Tak, zobaczcie, kalendarze, klocki. Teraz przy zakupie drugich klocków Lego stacjonarnie macie minus 50% na drugi zestaw. Ale dobra, teraz wypełniamy list do Świętego Mikołaja. Co? Święty Mikołaj mieszka we Włocławku? Tak, to ten święty Mikołaj z klocków Lego. Ja już wypełniłam swój list. Wysyłamy, wysyłamy szybko, szybko, żeby jeszcze zdążyć przed gwiazdką. Wow, wow, pakujemy do koperty. Tak, tak, szybka wysyłka. Dobra, wróciłam do domu. Dobra, jeszcze pożegna się z Wami tylko Mela. Zobaczmy, co ona takiego robi. A, akurat trafiłam, że je kolację i ogląda chyba jeszcze jakąś bajeczkę. Zaraz zobaczymy, co to. Poczekaj chwilę, Mela, z tym pożegnaniem. Jak to się nazywa? Harmidom. Dobra, to pa!